Hej, tu Simmerlly, a to kolejny odcinek wyzwania dziesięcioleci, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, pokolenie pierwsze. No, jesteście po cutscenie. <laughs> Trochę się zadziało, ale zaraz do tego przejdziemy. Na samym początku chciałabym Was naprawdę przeprosić za taką odsuwę, jeśli chodzi o dziesięciolecie, ale no wiecie, no święta taka sytuacja. Plus do tego wyszedł nowy dodatek i też chciałam sobie go ograć. Także taka delikatna odsuwa, ale wracam. Wracam do tej serii, uwielbiam grać rodzinką Linwoodów, dlatego tutaj z powrotem wracamy i mam nadzieję, że też się z tego cieszycie, bo ja się bardzo cieszę, że wracam. Ja tak mówię, jakbym tu jakąś nie wiadomo jaką długą przerwę zrobiła, a wcale tak nie jest. Ale no dobra, wiecie, no. Ja tu się zagrywałam, dlatego jak mam od nich troszeczkę, wiecie, dłuższą przerwę, to już mam wrażenie, jakbym tu lata nie była. Ale okej. Yy, gdzie my teraz jesteśmy? Zanim sobie przejdziemy do pogadania o tej cutscenie, to ja Wam powiem, że jesteśmy na placu zabaw. Tak, jesteśmy na tym samym placu zabaw, co byliśmy na cutscenie, yy, bo już troszeczkę minęło od tych wszystkich wydarzeń, tak, minęły, wiecie, jakieś dwa tygodnie, yy, mamy już święto zbiorów, zaawansowaną jesień, yy, dzieciaki jak to dzieciaki, no pogodziły się, więc spędzają właśnie razem czas znowu tutaj w tym parku, dlatego pobawimy się trochę z nimi, pospędzamy tutaj czasu, a następnie musimy wracać do domu, Bo, no tak jak wspominałam, mamy święto zbiorów, czyli spędzimy czas rodzinnie. No to co? Zapraszam Was do rozgrywki. Denis i Filip tutaj się bawią, właśnie się huśtają, tak razem. Gdzie mamy Felicję? Felicja, jesteś z nami? Gdzie ty uciekasz, Felicja? Chodź, podejdź tutaj razem, ty nigdzie nie uciekaj. Chodź, idzie, wraca się. No, bo ja chciałam, żeby oni tutaj sobie pospędzali trochę czasu. Jak widzicie, yy, nasz Denis jest nieswój, bo rusza mu się ząb. Ja bym chciała, żebyście pograli sobie w kulki, bo to doszło w tym nowym dodatku. Tro-, trochę pocieszmy się. E, Zagrajmy sobie w tym nowym parku, skoro już jest taka parcela, tak zbudowałam taką parcelę. A wiecie, no, to są takie stare ruiny po, po młynie, także widzicie, tu mamy jakieś takie tutaj resztki ścian, ale no tutaj y, społeczność Henford on Bagley, która jest bardzo blisko, która mieści się bardzo blisko y, Glimmerbrook, postanowiła właśnie zagospodarować ten teren jako taki park mm, dla dzieci i, i dla starszych, także tutaj przychodzą, mają tam też ogród taki komunalny, ale tutaj właśnie widzę, że sobie... A gdzie ty idziesz, Filip? Filip sobie poszedł usiąść. No dobra, no to sobie siedź, tutaj sobie gracie razem, to sobie pograjcie. Tak jak mi mówiłam, minęło troszeczkę czasu od tej cutsceny, ale no podziało się. Ech, tak, nasz Denis ma jakieś tam uczucia względem Felicji. Wiecie, to jest pierwsza dziewczynka w jego życiu, z którą naprawdę spędza bardzo dużo czasu. Przede wszystkim znają się od maleńkiego, bo jak dobrze pamiętacie, mam nadzieję, <laughs> no to spędzali ze sobą czas już jakie, jako malutkie dzieci, jako toddlery. Dlatego wiecie, no jest mu dosyć ciężko no, nie zadłużyć się. Było mu ciężko nic do niej nie poczuć. No i stało się. W nerwach oczywiście Filip powiedział mm, bardzo dużo. Gdzie jest ten Filip? Filip! Gdzie on zaś polazł? Albo jest święto, ale on tu gdzieś powinien być. Kurczę. Podejdź tutaj razem. No ja mam nadzieję, że on tutaj jest. Filip powiedział w nerwach bardzo niemiłe słowa mm, względem naszego Denisa, że nie dziwi się, że tata nie chciał go zaprosić na ich urodziny. Jeszcze go doda- dodatkowo uderzył. No wiecie, no różne rzeczy się mówi w nerwach, ale najczęściej to, co się tak naprawdę myśli. Także no Denis sam nie wiedział, jak ma się zachować. Na pewno to wszystko sobie przemyślał i gdzieś to w nim siedzi. Nie powiedział nic Josephine ani Henry'emu. Oczywiście, że nie, bo oni to by nie chcieli, żeby on potem spędzał czas z Charlesami.
Ale no, no wiecie, to są jego jedyni koledzy i jedyna koleżanka i kolega. Reszta, no nie za bardzo, nie ma tak za dużo dzieci w okolicy, więc wie, wiecie. No po prostu chciał się jakoś z nimi tutaj zaprzyjaźnić i kosztem tego, no niestety daje się tak traktować. Oj, nie mój drogi, ty nigdzie nie idziesz. Resetujemy cię. <laughs> Nie ma tak. Zaraz sobie jeszcze w coś pogracie. Czemu ty w ogóle nie masz ich w grupie już? E, utwórz grupę, tu sobie ich dodamy i na spokojnie, nie wiem, sobie jeszcze coś porobimy. O, baw się razem. Jeszcze tutaj pójdziemy na... Pójdziemy sobie na drabinki. O. A, no, także tak to wygląda. Tak się ma ta sytuacja. Nie wiem, co myślicie. Ale no, tak bywa, no to są tylko dzieci. Ale no przykro, że, że już takie coś musi doświadczyć Denis w tak młodym wieku. Na pewno jest to jakimś tam, pod jakimś względem wykluczenie. Czy się łapiesz za brzuch? No to tu gdzieś pewnie jest krzaczek albo coś, także spokojnie, mój drogi. No i jak wyszło, nasz Denis nie ma zęba, <laughs> także to taki trochę szczerbatek aktualnie. Dodatkowo rusza mu się kolejny ząb, bidaczkowi naszemu. No, nie wiem, czy to już jeszcze jest sprawka Filipa, wiecie, jak wtedy się zamachnął, czy to po prostu już kwestia wieku. Mam nadzieję, że kwestia wieku. Idziecie się już tutaj na drabinkach? A nie, jeszcze sobie w klasy gracie. No dobra. No to fajnie. Mm, no tak to jest, tak to jest, moi drodzy. <laughs> Tak jak wspominałam, mamy dzisiaj święto zbiorów, więc też nie będziemy mogli za długo siedzieć, już mamy czternastą, więc tak naprawdę zaraz będziemy y, zwijać się do domu. Pewnie Charlesowie to samo będą musieli już tam wracać do, do swojego domu. No, nasza mamusia pewnie coś tam popichciła. Jeśli nie, no to Josephine będę musiała zagonić do kuchni, chociaż wiecie, ona jest w ciąży. O, widzicie? Poród za... O Jezu, a jak ona mi dzisiaj urodzi? No to urodzi, to nic się nie stanie. Co ja się tam będę przejmować? No to będziemy mieć dziewczynkę, mam nadzieję, bo jadłam z nią te truskawki. No, także może dzisiaj będziemy mieć jeszcze poród. Kto wie, kto wie. No, ale wy tam się bawcie, moi drodzy, spędzajcie czas. Ja zbudowałam taki park, ludzie, tak. Się starałam. <laughs> Wyszłam ze swojej strefy komfortu, bo ja wiecie, no ja nie buduję jakichś tam stref takich yy, publicznych dla simów. Nie, ja tam bardziej jakieś domki. Ale chciałam, żeby coś takiego mieli i tam jeszcze troszeczkę rzeczy mam w zanadrzu. Żeby nie tylko siedzieć w domu, prawda? No ja myślę, że jak najbardziej.
E, także no, ty jesteś pewny siebie, łomatko, wierzę w siebie, przyrost pewności siebie. Denis wie, że wierzy w niego najważniejsza osoba na świecie. On sam. No i ty właśnie tak trzymaj, kolego, co ty się tam będziesz tak, wiesz, patrzył na zdanie innych. Mam nadzieję, że jednak gdzieś tam najważniejsze jest twoje zdanie dla ciebie. Ale wiadomo, gdzieś tam ci rówieśnicy też są ważni w jego życiu, no. Jeśli by tak było, to by się już nie zadawał z Filipem. No. Co my tam jeszcze mamy? Uczenie się na błędach, strata pewności siebie, nie ma to jak nauka na własnych błędach. Następnym razem Denis odniesie sukces, to wspaniała lekcja dla osoby skupionej na rozwoju. No widzicie? I co ty tam jeszcze masz? Zaufanie do wszechświata i że dobre wibracje. No dobrze, mój drogi, ale wiesz co, ty tam, co ty tak tutaj stoisz? Ty nie wiesz, czy chcesz grać, czy chcesz tam y, się huśtać. My musimy już, moi drodzy, spadać do domu. Tu już jest, patrzcie, która godzina. Denis, zapraszam serdecznie. Wracamy, bo musimy e, no, odbyć to święto. Chodźcie. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już w domu. Ja dam na chwilę stop, bo my musimy tutaj ogarnąć, przyrządź wystawny posiłek. O, idealnie się składa, bo już się bałam, że wiecie, że my nie będziemy mieć po prostu rzeczy na, na, ten, przy, na ten wystawny posiłek, ale proszę bardzo, zapraszam cię do kuchni, Josephine, rób. Jak ty się czujesz? No słabo, no ale tak to jest. Ty się pogodnie czujesz, no to dobrze, no to mój drogi, możesz tutaj stabilnie usiąść, mały, małemu chce się siuś, siusiać, siurać, także skorzystaj sobie z nocniczka i zaraz zejdziesz, bo ty jesteś głodny, także zapraszam cię tutaj. I ty tutaj też stabilnie siedź i idź pogadaj do taty. Parodiuj innego sima, opowiedz niewiarygodną historię i porozmawiaj o zabawkach, a ja wam pokażę, co tutaj się stworzyło, bo stworzyła się dobudówka, moi drodzy, mamy dobudówkę. Tak ona teraz wygląda. I co? No najzwyklejsza dobudówka. Po prostu wsadziłam ten cały pierdzielnik od Henry'ego. E, czyli wiecie, tą jego taką, to do majsterkowania całe stanowisko i wszystkie wyroby do jego winiaczy. Także tak to się teraz e, prezentuje. No mam nadzieję, że fajnie. No a teraz mamy taki ogród. O, wszystko teraz widzę nawet z tej perspektywy, więc obojętnie jak sobie tam kamerą będę jeździć, to i widzicie. I tu do kibelka, i tu go mogę wysłać, wszystko porobić. Też tutaj, proszę bardzo, zawisła taka lampka. E, tutaj też Henry nad tym pracował. Także widzicie, chłop się bardzo stara, robi przy tym domu, tworzy i w ogóle.
Pieniędzy nie mamy jakoś za dużo, ale za mało też nie. Wiemy, jakie były czasy. I tak jak teraz patrzę na ten dom, no tam teraz jest pusto, ale jak patrzę teraz na ten dom, to i tak się bardzo zmieniło, moi drodzy. Jaka rodzina duża, wszystko się zmienia, czas leci. Dobra, <laughs> oni sobie tutaj rozmawiają. Mały, jak ty tam? Dobra, ty tam walczysz na kibelku, no mam nadzieję, że ci się uda. Josephine tutaj tworzy. O Jezu, dobra, patrzcie, jak ona się czuje. No tak to jest już w ciąży. Potem sobie tutaj podejdziesz i skorzystasz. Aj, dobra, bo dzisiaj raczej będzie poród, skoro mamy znaki zapytania, ale to się dobrze składa i będziemy mieć tutaj, proszę bardzo, poród i do tego jeszcze święto zbiorów, więc coś się będzie działo w dzisiejszym odcinku. Ty tam sobie rozmawiasz z tatą, ale nie mów mu za dużo. Tata jest smutny, czemu? Może czas na pobłażliwość, surowa dynamika rodziny. A przestań, chociaż może Henremu się weźmie na pobłażliwość, może stwierdził, że troszeczkę był za surowy dla Denisa, może za dużo od niego wymaga. Kto wie, kto wie, co tam się stało, może dowiemy się w kolejnych odcinkach, co tu się, co tu się dzieje, co tutaj za dramat się kroi, moi drodzy. No Josephine, ale to tak e, proszę mi tutaj się pośpieszyć, dobrze? Mały, dalej walczysz. Masakra, co ty to tak na tym kibelku? Jeszcze se śpiewo. No oczywiście, że tak. O, jaki zadowolony, no ja ci gratuluję. A teraz zapraszam mały e, do wszystkich, dobrze? Bo ty też sobie zjesz. O, mama Sita już zrobiła, dobra, zrobiła kurcaka. Dobra, ty teraz wiesz, co masz zrobić, a następnie jak już ten y, mm, wrócisz, to chodź tu też usiądź i wtedy dopiero stary będzie czynił honory, czyli pokroi kurczaka, zawoła na posiłek. No, jak to pan domu, prawda? Dobra, zaczekamy na żonkę i wtedy dopiero się zacznie. No, tutaj możemy umyć ręce, jak widzicie, tylko ja to w krzoki wstawiłam, więc nie wiem, czy się będzie działo. <gasps> Żeś zepsuła! No dobra, no wybaczam ci, żeś tak jest zarobiono i jeszcze na dodatek ciężarno. Dobra, no. Zawołaj na... A ty? Ty nie. Ty. Dobra, zawołała. Niech będzie. Tutaj mamy inne zwyczaje. Josephine zawoła. Na wystawny posiłek. Aha, no to jeszcze raz, bo ja ci chyba to odklikałam. Zapraszam was serdecznie. Proszę sobie zjeść. Patrzcie, pierwszy Antoni jak zarąbał jedzenie. Smacznego, maluchu. Ty, roś... ty jedz, bo ty rośniesz. To samo Denis zresztą. No, a czemu wy se nie bierzecie? Ojeju, no, weź porcję. Jam. I ty to samo też weź porcję. Już nie rozmawiaj z tatą, po prostu weź porcję i następnie stabilnie siedź. Tata też weź porcję i stabilnie siedź. Gdzie wy to?
Ty tu? Dobra. I on się pewnie przesiądzie. A nie. Dobra, no to tata, chodź tu. Gdzie ty to tam? Chociaż wiecie, to jest też taki siedzenie taty. To niech będzie, on tutaj obserwuje, wiecie, swoją rodzinkę. No to co, no to porozmawiaj do swojej żony, ożywiona rozmowa tutaj, jak było na placu zabaw, synu, yy, a tutaj, a tutaj nie, bo on jest chyba tam, wiecie, za drzwiami. No ale mały też tam lubi sobie siedzieć. No, no to porozmawiajcie, pospędzajcie razem święto. Mi tu nie zależy, żeby wszystko, wiecie, e, zrobić, bo mają bliską dynamikę Henry i Josephine. Wszystko wskazuje na to, że Henry i Josephine wprost uwielbiają spędzać ze sobą czas. Taka więź między członkami rodziny to prawdziwe błogosławieństwo. Członkowie rodziny, rodzin o bliskiej dynamice dobrze się czują w swoim towarzystwie, utrzymują kontakt, jeśli ze sobą nie mieszkają, a ich nastrój się poprawia, gdy spędzają razem czas. No jasne, że tak. No ja tego nawet inaczej nie widziałam. Bliską, romantyczną to jest miłość twojego życia. Zaryzykowałeś, bo Josephine była obiecana innemu, wiecie, Henry się postawił, jak już był e, u swojej rodziny, dalekiej rodziny w Windenburgu i zobaczył Josephine na targu, to stwierdził, że musi po prostu ją poślubić. Chwilka rozmowy i już wiedział, że musi właśnie spróbować. No i tak się stało i proszę teraz, widzicie, żyją razem w Glimmerbrook, mają dwójkę dzieci, trzecie w drodze, ale wracając te święto zbiorów, no to moi drodzy, no nie będę tutaj się starała wszystkiego wypełnić, no bo to nawet mi nie, tak jakoś mi nie o to chodzi. O nie, to właśnie usłyszałam. Nie lubię tego. One mnie tak denerwują, bo one się respią w takich randomowych miejscach i potem się łazić nie da. Mały, no to chodź tutaj sobie, chodź, usiądź sobie, bo ty jesteś taki malutki, trzeba, ciebie trzeba mieć na oku. No i co, ty też sobie tutaj z bratem rób zabawne miny do brata, porozmawiaj o rodzeństwie, głupią historię jakąś opowiedz bratu, on tam nic cię nie zrozumie, on tylko będzie słyszał bla, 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 ale zawsze coś, nie? I jak ty tam, kochana? Jak ty się czujesz? No, poczekamy z tym porodem, ale ty jesteś taka zmęczona, wiesz co? E, a odłóż już to. To trzeba posprzątać. Proszę bardzo, mają odczucie znowu z tatą. No, niby taka surowa dynamika, jak przychodzi co do czego, to widzicie, ten jest bardzo blisko z tatusiem. Tylko, tak jak mówię, odczuwa respekt względem niego. Tam mówisz do brata? Tak, ty tam mówisz do wszystkich. To dobrze, to dobrze. W cieniu innych poczucie zranienia. A co ty tam miałeś? Już mi uciekło. O, i czwarty poziom. Super, super, niech ci rośnie. I tu masz tylko jeden dymek. Filip staje się twoim przyjacielem. Widzicie? On jednak dalej by chciał się z nim przyjaźnić. Po tym wszystkim. No ja nie wiem, Denis, ja nie wiem.
A ja myślę, że ty sobie raczej dasz spokój. Wysokie napięcie, surowa dynamika rodziny. Oj, chyba tata go coś tutaj zdyscyplinował. Może coś nie tak powiedział. Dobra, kochana, wiesz co, śpi, bo ty się tak czujesz, że mi tutaj padniesz. Malutki, mm, ciebie, mm, chociaż wiesz co, albo dobra. Tata cię mm, poczyta ci do snu, czemu nie? A ty, no ty też już jesteś śpiący. Kurczę, myślałam, że wiecie, że dotrwamy do porodu, ale dobra, no chodźcie spać. Moi drodzy, dzisiaj taki krótszy odcinek, wiecie, ale no, no tak wyszło, tak wyszło. <laughs> Chciałam trochę pograć jeszcze tą jesienią tutaj z wami, bo zostało nam naprawdę malutko i zaraz będziemy wchodzić w zimę, czyli tak jak u nas aktualnie w prawdziwym życiu. Ale tutaj jeszcze mamy taką jesień, no. Ale fajnie, myślę. Patrzcie, jak tu się w tym ogrodzie tak zrobiło, tak rozjaśniło dzięki tej lampie naftowej, którą ogarnął Henry. No, ja myślę, że tutaj już się coraz bardziej elegancko robi, moi drodzy. I te liście spadające, no, o. Tylko szkoda, że drzewo wcięło, bo tu jeszcze jest takie drzewo. Wiecie? O. No, ale mi tak jak podjeżdżam, to mi wcina. Dobra, idę do niego. Tutaj czytasz, o, proszę bardzo, no to chociaż surowa, no to utul jeszcze Denisa do snu, jeszcze raz utulisz. Dobranoc, synku. Utul do snu też małego Antoniego, no to są jego dwa oczka w głowie, synowie. Jeszcze będzie miał dziewczynkę, to już ja już myślę, że w ogóle zwariuje ze szczęścia. No i chodź tu, Henry, się połóż. Jak najbardziej, mój drogi. Chodź tu do nas. I co? I taka sytuacja, moi drodzy. <laughs> No, zapraszam. Dobranoc. Wracam do was, ludzie, bo Josephine rodzi. Tak, zaczekałam. Ojeju, aż mi po prostu poleciało. Zaczekałam, bo chciałam, żeby jeszcze w tym odcinku urodziła. No i rodzi, mamy to, proszę bardzo, poród, tak? Tutaj ciąża, poród, tak. Denis idzie do szkoły, mały, dobra, mały siura. A ty? Yy, no, ty bym chciała, żebyś urodziła dziecko. No i proszę, <laughs> dajcie mi tą dziewczynkę. Jadła te truskawki i wszystko, więc dajcie mi tą dziewczynkę, na którą tyle czekałam. No, trzymam kciuki, <laughs> trzymam kciuki. Aha, no i jak dziewczynka, to wybrałam imię, które było pod odcinkiem, jak się Denis urodził. Wiecie, tam mi się spodobało takie jedno i mówię, a zostawię. Miało być też, jest, jest dziewczynka, dobra, mamy to. Czyli truskawki zadziałały. E, miała być Antonina, ale też Aurelia mi się tak spodobała, no i też była Felicja, no ale ja Felicję, wiecie, <laughs> dałam Już, yy, no, od Charlesów, nie, dziewczynie, nie? No, także tutaj będzie Aurelia. No myślę, że bardzo ładnie, co? Aurelia. Proszę, aha, ale napisałam. Nawet nie wiedziałam, że mam tak zrobione. Aurelia, w sensie, że mam kapsulka włączonego. No, super! Mamy dziewczynkę! Ale się cieszę. Przytul. E, kołysz malutką. Stary, obudź się. Tu już masz szósty poziom. No ta, no ona ma trójkę dzieci, to co się dziwić. Gdzie ty idziesz panikować? Tutaj zaraz przyjdź. I możesz mu pokazywać, czy tu będzie za mało miejsca. I standardowo, Henry, masz dziecko, chodź tu. <laughs> No, ja już tak przyspieszam aż czas, bo chcę, żeby zobaczył. Patrz to! Masz dziecko, masz nubu. No, tak wyszło. Dziewczynka. Dziewczynka? To ja muszę się teraz strasznie martwić. O matko, to już nie mam synów? Żaden jej nie będzie miał. To będzie zawsze moja dziewczynka malutka. <laughs> No, Henry'emu pewnie odwali. Dobrze, moi drodzy. Ale ja wam bardzo bym chciała podziękować za ten odcinek. Patrzcie, jak się na nią patrzy. Widzę to, Henry. <laughs> Bardzo bym wam chciała podziękować za ten odcinek. No i co? I widzimy się w kolejnym. Pa, pa!